Siema widzowie, witam was, ja Kawik, a to jest kolejny odcinek, tym razem z Robloxa. Ja pitole, co tu się odwala. Ja. Mogę to odpalić? O mój Boże, o mój Boże. W każdym razie dzisiaj gramy w Build a Boat for Treasure. Tak, dokładnie. Ja tak szczerze nie mam pomysłu. Nie mam pomysłu, jak łódź zrobić. Więc na samym wstępie mówię. Jak chcecie, żebym budował jakieś super łodzie na waszej podstawie, piszcie komentarze. Ja spróbuję zbudować to, co chcecie, aczkolwiek od razu mówię, moje materiały są tutaj bardzo ograniczone. No. I to jest tyle, co ja na razie mam, serio, bieda w luj. W każdym razie, nie wiem, co ja mam zbudować za łódź, dlatego zbuduję najbardziej wyczesaną łódź na świecie. Nazwę ją Tratwa. I mam nadzieję, że będzie zarąbista. Dobra, myślę, że tyle starczy jeszcze. O! Dodamy ster. Dodamy działo. Tylko tak po boku, o, designersko. Silnika nie będziemy dodawać. W sensie tego odrzutowego. A właśnie, jeszcze ja muszę użyć ten zwykły, dobra. To dobuduję tu po prostu. Nie, nie, kur. Jakbyście pytali, dlaczego tak krzywo buduję, to dlatego, że gram na PlayStation i uwierzcie mi, to nie jest czasami dobre. Skończyły mi się bloki, fuck. Zaraz. Nikt nie zauważy. Musimy dobudować jeszcze krzesełko zarąbiste. I... O, ale teraz mam designerski pomysł, co nie? Patrzajcie na to.
I mamy latarnię. I proszę bardzo. Tak się prezentuje moja łódź. Wiem, nie powala. Dlatego wytestujemy ją w terenie. O, tylko kamerę dam sobie dalszą. I uwierzcie mi, na tym trybie sterowanie łódką jest wciul ciężkie. Aczkolwiek plus jest taki, że pod L2, nie to co na telefonie, że nie możesz, tylko możesz klikać pojedynczo. Możesz kliknąć i też R2 se strzelasz i wygodne? Wygodne. Chyba że postawisz sobie przykładowo taką właśnie latarnię przed mordą, no to już sobie nie strzelisz. Więc no nie planuję, żeby ten odcinek był jakoś specjalnie długi, aczkolwiek najprawdopodobniej wyjdzie, bo mam downa. No ja to pierdzielę. O tym mówiłem już, jak się tragicznie steruje. No. I to się jeszcze... Nie, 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 nie. Ta łódź jest tragiczna, serio. W ogóle tak, jeszcze nie udało mi się przejść w ogóle tutaj, więc jest źle. Nie, nutki. Nutki mnie atakują. Nie, nie. Jak mi armatę zniszczą, to ja nie chcę. Ja chcę swoją armatę. Dlaczego one mnie jeszcze atakują? Wytyfy. Dobra, chyba przestały. No. Bitches hammers. Ja pi... A. O. E. No i nie mamy teraz działka. Jestem skazany. Jestem skazany na umiejętności swojej łódki. Płynę przed siebie, zanim mi to silnik zniszczy. No i dupa, już mi silnik zniszczyło. No to prawdopodobnie jestem martwy. Chociaż jakoś się jeszcze trzymie. Jak ja to przeżyję... O, to jest jakiś etap, w którym nie byłem. Aha. Aha. Aha, utknąłem pod łódką. Nie no, fajnie.
No. Keep joining the quiz to this group for... A nie, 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 nie. Ile skrzynie? Nie wiem, za co się dostaje. Mam to gdzieś. No to tak. Tratwa nie wypaliła. To zbuduję sobie kulturalnie domek jak w Minecrafcie. I tak wiem, <laughs> dam wam tę muzyczkę. Tu, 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 tu. Na przyspieszeniu raz dwa wideo. I jeszcze maszt. Dobra, niech będzie tak stał w rogu, nie chce mi się tego jakoś perfekcyjnie umieszczać, bo to jest gówniana łódka. Płyniemy. Albo dobra, już własna muzyka leci. I widzę pierwszy minus tej łódki, jest za szeroka. I łatwo mogę się o cokolwiek wpieprzyć. Po drugie, tu jest takie małe coś, co mi może czasami klinować działko, jakbym chciał strzelać bardziej w tę stronę. Ta łódka jest bardzo niedorobiona. W ogóle nawet nie wiem, czy to jest fajne do oglądania, takie po prostu. Równie w czasie w tym dobrze mogę robić ASMR-y. Albo mogę robić jakieś challenge, I don't know. No i w pizdu mi podziałko. Czyli łódka jeszcze jednak miała jeden problem, czyli działko było zbyt wysunięte na jakiekolwiek obrażenie i dlaczego moja łódka dostaje cukrzycy? Dlaczego to jest kakaowy pociąg? Dobra, jadę. W ogóle nie wiem czemu, ale te... Czemu one tak dziwnie czasami skręcają? O co tu chodzi? A. Okej, to może być problemem. Nie mam silnika znowu. Ech.
Zagrałbym wam na gitarze, aczkolwiek żadnej nie posiadam. To chwila, porobię ASMR-y. Ja nawet nie wiem, czy to będzie słychać i jak będzie, to fajnie, jak nie, to też fajnie. Ale w ogóle ściana domu się obaliła, fajnie. Mhm. Jakby jakiś specjalny człowiek, który zajmuje się budową domów, chciałby mnie zatrudnić, to śmiało ja pierdo. No i jeszcze jedzą moje klocu. Nie no, co to ma być? Te krokodyle to są przesrane. Z tego co pamiętam, to ich kiedyś chyba nie było, mi się wydaje? Nie wiem, stare czasy. Dobra, widzowie, bo coś nie czuję, żeby... Coś nie czuję, żeby to dalej miało sens, więc dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że zmarnowałem wasze 5 minut życia, chociaż najprawdopodobniej wejdzie z 20 jakieś. I don't know really ile to trwa. Każda taka pojedyncza przejażdżka w ogóle jeszcze wstępie, długi. A po co ja to przedłużam? Elo, elo, dajcie... Albo nie, bo ostatnio Foxy mnie wyzywał, że jestem żebrakiem, to nie. To napiszcie komentarz. Jeśli ten się, wiecie, dajcie mi jakiś challenge, co ja mam zbudować, z czego ja mam budować. Po prostu. Jeśli przykładowo, nie wiem, jakiś challenge, że bez silnika czy coś, maybe, I don't know.